Okej, witam was wszystkich dzisiaj bardzo serdecznie na let's playu z gry, której jeszcze nie było na kanale i nie było, miała być, już była wielokrotnie zapowiadana, a mianowicie jest to gra Grand Theft Auto Episodes from Liberty City, tak jest, nasze sławne GTA, grę, którą już naprawdę długo, długo grałem, już nawet zdążyłem przejść pierwszy epizod, czyli The Lost and Damned, no i oceniam go bardzo wysoko, bardzo się mi fajnie grało w pierwszy epizod, więc z wami postanowiłem przejść ten drugi.
Give it up, Tone. Where the cash come from? Don't tell me you've been running a skim job. 100% legitimate, Luis. You know me. Total transparency. Sometimes I wonder if you brought me on as a partner just to share the blame when the IRS comes knocking. I was investing in your industry and acumen. Don't look for anything sinister here. That's what you say, V. But I'm kind of suspicious. Maybe witnessing that robbery made me paranoid. And maybe just hanging out with you.
Ten drugi, czekajcie, to sobie audio trochę przyciszę, bo mi cholera trochę mam za głośno. No ale dobra. Pierwszy epizod został przeze mnie już skończony, już go ukończyłem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się w niego grało, fabuła mi się bardzo spodobała. <clears throat> No i podobno drugi był lepszy, a więc dzisiaj z wami go zaczynam. Tak jest, to jest kompletne zaczęcie tego epizodu, gdyż to jest właściwie pierwsza... Aj kurde! Musimy wjechać, ale to nic, to jest właśnie taki fail. Dzisiaj właściwie zaczynam z wami ten epizod, gdyż to jest właściwie pierwsza misja, więc będzie bardzo miło się z wami zaczynało. Nie wiem, co oczekiwać po pierwszym epizodzie, moje nadzieje stawiam bardzo wysoko, gdyż słyszałem, że ten epizod jest jeszcze lepszy, więc mam nadzieję, że i ten będzie wam się podobał. Cutscenki będę tak jakby można powiedzieć przeklikiwał, gdyż bo chcę, żeby to było szybko, a nie chcę, żeby tak wdrażać się w tę pierwszą fabułę, potem będę sobie ten teges mówił, więc naprawdę nie wiem, co poza oglądać cutscenki, chociaż tu jeszcze możemy luknąć. Tutaj widzimy z tyłu jakiś mamy bar Herkules, no ale się cutscenka skończyła. No i mamy gdzieś jechać. Drive Tony to Masonet 9, więc jedziemy, jedziemy. Mamy tutaj, widzicie, jaką przyjemną furkę. Bardzo mi się to podoba.
Troy's getting anxious.
Jak wiecie, epizody do Liberty City to takiego można powiedzieć samodzielny dodatek do Grand Theft Auto, czyli GTA 4.
We should all be getting anxious. Nightclub business is going to shit. Forget the banks, we're the ones who needed a bailout.
Bardzo, to już tu, o ja się pierdzielę, ale szybko.
No more of that shit left, V.
Można powiedzieć, że fajnie, że coś takiego wyszło, gdyż naprawdę to nam, można powiedzieć, dopełnia przygody z GTA 4.
Make some calls.
Dla tych, co naprawdę lubią świat gry GTA, naprawdę jest to gratka. Dla mnie, czyli takiego można powiedzieć fana, nie fana, jest również to fajny, fajny sposób na dopełnienie gry. Tutaj mamy, nie wiem, co tutaj jeszcze mam zrobić, jeszcze dokładnie nie wiem. Tutaj widzimy jakiegoś fajnego ochroniarza, idziemy sobie po schodach, zobaczymy, co tam jest na górze. Grę oczywiście robi Rockstar, robi bezbłędny, Rockstar zazwyczaj robi bezbłędne gry. Zawsze tak było i zawsze tak jest. Przykładem jest, możemy powiedzieć, Max Payne 3, z którego let's play też były na kanale i były również superowe. Co to znaczy bezbłędny, bo też dużo ludzi mówi, że gry Rockstara nie są takie idealne, że kuleje optymalizacja czy coś. Niektóre rzeczy w grach Rockstara muszą zostać wybaczone, ponieważ w grach Rockstara głównie chodzi o to, co jest najlepsze, czyli o tą rewelacyjną i genialną fabułę. Tutaj sobie wejdźmy do męskiego, zobaczmy, jak wygląda. Wow, jaki ładny wystrój wnętrz. Kurde, ktoś zajęty. A, goddammit. Co tam mamy dalej? Tutaj jest jakiś koleś w ogóle, kamerdyner czy coś. No nie no, fajnie, że te wszystkie lokacje zostały kluczowo, nawet nie kluczowo, bardzo dokładnie, można powiedzieć, zaprojektowane. Fajnie, fajnie coś takiego wyszło. Tutaj widzimy front door. A tutaj jest, dobra, to już blisko jesteśmy. Co za nimi nas czeka, zaraz się okaże.
Why you laying your hands on me like
To jakaś cutscenka, ale jak mówiłem, będę pomijał. No i mamy auto, czyli znowu będziemy drive'ować. Szkoda, że miejmy nadzieję, że będziemy mieli okazję postrzelać, ponawalać w jakichś kolesi, a nie tylko pojeździć. Jaki fail, Boże, co ja robię? Dobra, czekaj, wycofam sobie tylko. Dobra, jedziemy! Pięknie. Taksówka, dobra. O czym ja to? Miejmy nadzieję, że będzie jakaś fajna misja późniejsza, chociaż wątpię, to jest początek gry, więc nie mamy za dużych jakichś oczekiwań w stosunku do początku, nie będzie tu jakiejś wielkiej akcji. Chociaż miejmy nadzieję, może coś nas jeszcze zaskoczy w tym rozpoczęciu gry. Powracając może do bohaterów. Bohaterów jest mnóstwo, zazwyczaj bohaterowie w GTA byli bardzo, bardzo tacy wyraziści i bardzo było widać, byli po prostu dobrze zaprojektowani przez tych programistów, zarysowana była ich fabuła życia, ich historia i w ogóle było to zawsze bardzo fajnie przedstawiane, nie tylko w GTA, również w ostatnim właśnie Max Payne było to kurde rewelacyjnie pokazane, wow, ale koleś się fajnie wywalił. Zaraz o upadkach też powiem, ale najpierw niech będzie o tej historii. W grze jest, kurde, znowu żem urwał. W grze jesteśmy, można powiedzieć, takim asystentem o nazwie Luis Lopez, asystentem pewnego biznesmena, czyli Gay Tony, Tony Prince, czyli znany jako Gay Tony. Można powiedzieć, że jesteśmy jego asystentem, no i pomagamy mu w różnych rzeczach, w jego, można powiedzieć, biznesowych sprawach, w jego spotkaniach itp. Często narażamy swoje życie, by mu pomagać, lecz ten Luis widocznie bardzo to lubi, gdyż nawet się nie sprzeciwia. W fabule to jest właśnie opisane, że nawet nie ma co się sprzeciwiać, gdyż nawet mu się to podoba, życie takiego biznesu. Kurde, za daleko żem pojechał. Tak jest, więc dalej jedźmy. Tak, o czym ja to? No tak, no i ten Luis Lopez, można powiedzieć, że właśnie jest nim asystentem, no i go wozi, no i nie dość, że go rozwozi, pomaga mu tam w jego porachunkach itp. Bardzo to ciekawe, naprawdę na fabułę jest idealny motyw. Tutaj już odwieźliśmy tych kolesi, więc sami musimy wrócić do apartamentu, jak się zdaje. Tak jest, więc wracamy. Może coś powiem o audiowizualnej oprawie gierki. Ona jest naprawdę rewelacyjna. Za grę odpowiada silnik Euphoria, którego bardzo dobrze już chyba my znamy, ponieważ został użyty również w Maxie Payne. On odpowiada za nie dość, że rewelacyjną fizykę, to za rewelacyjną również fizykę ciał. No i tutaj i mów tu człowieku o rewelacyjnej fizyce. Naprawdę, czasem zdarzają się takie faile, ale to jest, to naprawdę trzeba wybaczyć, gdyż ta rewelacyjna, to nam wszystko naprawdę trzeba wybaczyć tej grze za to, co ona nam daje. Pokazuje nam naprawdę rewelacyjne upadanie tych postaci. Postacie zachowują się w sposób bardzo naturalny, bardzo oryginalny. To nie jest tak jak w innych grach, że po prostu jest ragdoll i on jest bardzo statyczny, taki Nie wybijający się poza inność tych gier. A tutaj to jest naprawdę bardzo fajnie oj, pokazane. Ja tutaj muszę zasejwować, tylko że ja nie jestem zalogowany, bo nie zalogowałem się dlatego, że no strasznie by było to, mi to długo zajęło i w ogóle trzeba było jakieś aktualizacje, więc wszystko to się ten, więc nie robiłem, nie ściągałem tego. What the hell? Coś kurde, czekajcie, czekajcie, bo tutaj mi się coś. Nie, nie chcę przerywać tego, nie, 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 nie. Dobra, co to? Dobra, dobra, o, dobra, jest gites. Tutaj mamy podsumowanie mi, tak, tu mamy podsumowanie misji, to jest, tutaj możemy właśnie sobie różne rzeczy popatrzeć na nasze staty, a tutaj, co tutaj mamy? Czekajcie, bo jest, jak to, dobra, a tutaj mamy, a tutaj możemy się przebierać, tutaj się przebierzemy, co my tu mamy? Outfits, wow, jaki oficjalny, fajny. Tutaj mamy taki, ale weźmiemy ten, będziemy tacy oficjalni, tacy, można powiedzieć, zapachniści. Tutaj zaraz gadamy z tonem. O, telefon, kolejna bardzo ciekawa rzecz, sprawa z GTA.
It's me, Things go smooth at the club?
Bardzo ważnym elementem interfejsu jest właśnie ten telefon.
Made me wonder why I need you around at all.
Ten telefon, który można powiedzieć w GTA 4, w The Ballad of Gay Tony i w The Lost and Damned jest inny, co również podnosi różnorodność, a także jest on bardzo funkcjonalny.
Oh, great. I might just take a vacation then. Come on, I was kidding. The club fell apart without you. So that bank robbery on the news could have been an opportunity for some positive PR. Fuck that shit. I don't need any press like that.
Oni ci programiści z Rockstara, ci deweloperzy są bardzo drobiazgowi.
That was the way police treat an ex-con in this town. Have it your way.
Dbają o wszystko, nawet o taką rzecz jak na przykład możliwość zmiany tapety w tym telefonie, który właśnie posiadamy.
See you soon.
I to, można powiedzieć, ukazuje się wszędzie. Nawet no, możemy na przykład spłukać toaletę, możemy no, odkręcić wodę, przejrzeć się w lustrze. No, jeżeli kradniemy samochód, to zazwyczaj nie każdy okrzyk tego kolesia jest taki sam. Jeżeli na przykład zrobimy jakąś wielką, wielką rozróbę, to mówią o nas w radiu. No to jest, kurde, świetne, świetne rozwiązanie. To jest coś, co czyni GTA naprawdę dopracowanym i coś, co czyni GTA naprawdę, że tyle ma fanów i tylu, tylu zwolenników, i to jest naprawdę rewelacyjne. Kurde, powiem wam, że coś, co mnie naprawdę zdziwiło i coś, co jest naprawdę dziwne, że to na pewno zostało celowo, gdyż to jest na pewno, nawet o tym gdzieś czytałem, że ten model jazdy motorem, The Lost and Damned, który właśnie się głównie, o, ale urwał, bym urwał, właśnie ten dodatek Lost and Damned głównie skupiał się na jeżdżeniu motorem, prawda? I właśnie tutaj się to objawia, że tam był bardzo, bardzo zmieniony ten. Aj, no co ty robisz? Fuck! Ale lot, ja, aj! Ale żem urwał, kurde! Pół HP straciłem, no właśnie to, co mówię, że nawet ta euforia pozwala na to, że jak przydzwonimy z całej siły w jakiś obiekt, to można powiedzieć, że po prostu wyskakujemy z pełną mocą. Tutaj patrzcie, jak fajnie się, nawet to zaprojektowali, nawet ci ludzie zaprojektowali, nie dość, że kradzież samochodu, to jeszcze trzeba chwilę poczekać, aby go odpalić. To jest też bardzo ważny motyw związany właśnie z tym. No i ten, nawiązuję jeszcze do tego lotu, bo ja tutaj normalnie mieszam 40 tematów naraz. Jeszcze naprawdę bardzo fajnie tutaj zrobiłem ten lot i ten To po prostu to wybicie się z tego motora. Czekajcie, zjem sobie hot doga, to będę miał pełne życie. No i właśnie między innymi nawet tutaj się objawia to dbałość o szczegóły. Można nawet po prostu zjeść sobie hot doga, żeby mieć pełne HP. No to jest, no naprawdę, ci co grali, to wiedzą, że to jest naprawdę rewelacja. Rewelacja, bo to jest, no patrzcie, zatrzymam przez przypadek taksówkę. O ludzie, no naprawdę tu jest tyle tych rzeczy, nawet to przez przypadek zatrzymanie teraz przeze mnie taksówki było, no, na każdym kroku możemy się przekonać, jak ta gra została rewelacyjnie zaprojektowana. No więc jedźmy tam na nasze spotkanie z misją. Teraz widzicie, misja jest T na naszej minimapce. Tam zmierzam od początku, szkoda, że wam o tym nie powiedziałem. Aj! Ale się fajnie drzwi otwarły. Nawet się drzwi otwierają w tych samochodach. Czekajcie, tutaj sobie pójdę już z piechtaka, nie będę zapierdzielał samochodem naokoło, żebym ominął jeden z ważniejszych zakrętów. Więc tak jakoś pójdę z piechtaka. Patrzcie, jak też się fajnie schodzi ze schodach, tak można powiedzieć realistycznie, nie jest tak jak zawsze, jak schodzi, nawet w Maxie tego nie było, powiem wam szczerze, a Max jest i ile jest nowszy. No więc tak. Tutaj już jest ta misja, podszedłem z piechtaka, jakoś nie chciało mi się. Chociaż podjadę sobie tą furką, może będzie trzeba jej może potem użyć, więc nawet zawsze trzeba sobie zostawiać jakiś samochód na boku, żeby potem nie szukać, nie latać po mieście i nie szukać, jak jakiś czas leci, więc tutaj zostawię lepiej tą furkę i pójdę do tego, miejmy nadzieję, że nie zniknie i miejmy nadzieję, że jakaś będzie podstawiona lub coś w tym stylu, no nie? China jest taki take out, to zwiastuje nam jakiś... Take out to jest zwolnienie, coś w tym stylu, więc może będzie strzelanie. Oby, bo chciałem wam pokazać, nie tylko chciałbym wam... O, jest! A nasza furka zniknęła, no ale jest za to jakaś lepsza. Chciałem wam pokazać trochę strzelanin, bo naprawdę to jest naprawdę ważny i bardzo kluczowy element GTA. To strzelanie jest bardzo fajnie zaprojektowane, bardzo, bardzo zawsze mi się, bardzo chciałem zawsze, zawsze mnie rajcowało, shit, zawsze mnie rajcowało, nie, nie, jak powróć na koło, ja chcę żyć, ja chcę żyć. Czekajcie, czekajcie. Jak zwykle ktoś mi musiał przerwać, no ale mniejsza, już jestem z powrotem. Tutaj jak dalej zmierzamy tam właśnie do tego miejsca, w którym dzieje się ta misja. Ciekawe, na czym będzie polegała. Zazwyczaj te pierwsze misje są treningowe, więc tu nie będzie zapewne strzelania, ale nadzieję zawsze warto mieć. W końcu to jest drugi epizod. Pewnie program... Nie, no nie, to na pewno nie będzie strzelanie. Miejmy nadzieję, że będzie, ale no to wszystko się zobaczy. Ale też również popatrzcie na to miasto, na to pięknie odwzorowane miasto, na którym naprawdę jest wiele detali. To również za to można kochać markę GTA. Tutaj jest wszędzie tych pełno yellow cabów, tych taksóweczek, tych miejsc, w których naprawdę warto zobaczyć, ponieważ no tutaj można spędzać czas na samym free roamingu, na samym podążaniu tymi ścieżkami, które naprawdę za każdym razem mogą nas doprowadzić gdzie indziej i za każdym razem możemy odkryć nową miejscówkę, nowy easter egg. I tego jest pełno tutaj. To jest coś, co kocham. Tutaj znowu się wepchałem w jakieś kurde kontenery, ale już wyjechałem z nich, więc miesza. To dobra, no ja pierdzielę jeszcze tutaj jest naprawdę, ja, no, No zawsze wjeżdżam, jeszcze trzeba było. Dobra, mniejsza. No już dojechaliśmy, więc zobaczmy, na czym będzie polegała ta nasza misja. Tutaj loading, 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 okej. Przeklikamy to, nie będziemy tego słuchać. I co tutaj mamy zrobić? O, mamy. Wow, jednak strzelanie! Więc słuchajcie, pobawimy się jednak z bronią Escape from the Building, więc będziemy musieli zabić kilku niemiluchów. Bardzo miło mi z tej strony. I teraz zobaczcie, jak to jest rewelacyjnie pokazane w tych strzelaninach, w tym strzelaniu, jak to jest rewelacyjnie zaprojektowane w silniku Euforia. Ci ludzie tak realistycznie upadają, że to się nawet w głowie nie mieści. Każdy strzał, jeżeli strzelimy kolesia, o właśnie jak teraz to zrobiłem, w nogę, jak na headshoty padają na raz, jeżeli strzelimy go w nogę, o właśnie w tym momencie było to widać, że jeżeli strzelimy kolesia w nogę, to on nie zachowuje się tak normalnie, tak jakby naprawdę, jak normalnie, zwyczajnie, to naprawdę pada, upada, obija się o te szafki, o te ściany, o to wszystko. Jeżeli strzelimy kolesia w headshota, to nie ma on prawa przeżyć, więc od razu ginie. To jest coś, co jest naprawdę rewelacyjne, to jest tutaj to, co kocham. I także, jeżeli na przykład każda broń, jeżeli na przykład strzelimy kolesia, o, tak jak teraz, w nogę z takiego, można powiedzieć, magnuma, to będzie się zachował inaczej niż. What the hell? Jeżeli na przykład strzelimy go jeżeli go strzelimy z tego P90, to będzie się zachował inaczej, niżeli jakbyśmy go strzelili z tego Magnuma. Więc jeżeli na przykład teraz strzelimy go z Magnuma, to naprawdę się złapie za tą nogę, chwyci się, o właśnie w tym momencie to widać, że chwyci się za tą nogę, podeprze się o jakąś ścianę, o jakieś zabudowanie, coś w tym stylu. Mimo że teraz strasznie tracę HP, ale chcę wam to zademonstrować, gdyż bardzo mi to rejsuje. Ta technologia musi być rozwijana, gdyż to jest bardzo ładnie wszystko pokazane. Może wspomnę tutaj również o GTA 5, które już zostało nawet zapowiedziane. Rockstar bardzo ciężko pracuje, by naprawdę ta technologia, nie dość, że będzie euforia i będzie w ogóle wszystko, co w GTA 4, a ma być to jeszcze lepsze. No i powracamy do miejscówki oczywiście z GTA San Andreas, więc to jest też również bardzo fajny powrót do korzeni. Ci ludzie, którzy na pewno grali w San Andreas, no ja miałem tam okazję, ale niedługo, no ale to, <laughs> ale fajnie spadł gruba ze schodów. Kto nie miał okazji grać w San Andreas, no powiedzcie sami. Aj, dostał pięknie, widzieliście, jak dostał, ale pięknie, to kurde, bardzo mi się to spodobało. Ten nasz zrobił piruet z wrażenia, jak jego kolega urwał. Wybierzemy jak sobie inną broń, wezmę to P90, bo jest naprawdę, mam dużo niego. A, granat, kurde! Bum! Ale urwał! Widzicie, nawet jest bardzo modyfikowane otoczenie, te wszystkie rusztowania, te wszystkie płyty karton gips, czy jak to się to giń. Te wszystkie płyty karton gips, które tam można były oparte, zniknęły, więc zostały zniszczone przez ten granat. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Wracając do tematu GTA 5, naprawdę świetnie się zapowiada. Jeżeli będzie tak, jak się zapowiada, to szykuje nam się gra co najmniej 2 albo 3 razy lepsza od GTA 4, gdyż GTA 4, mimo iż było rewelacyjne, to kulała optymalizacja i kilka elementów naprawdę można byłoby zaprojektować lepiej, mimo iż właśnie to były te elementy, które się właśnie What the hell? On spadł ze schodów?
Nie wiem, gdzie on poszedł. No poszedł gdzieś, nie? No słuchajcie, sobie po prostu poszedł. No, każdemu człowiekowi, jeżeli dostanie kulkę, może przejść. O nie, jest! Ale daleko poleciał. Jednak <laughs> jest! Znaleźliśmy naszego... A, bała dostała po buzi. Myślałem, że ucieknie, a jednak nie uciekła, jednak nie miała okazji uciec. Mamy tutaj... Jest koleś, pięknie dostał, ale grubas. Tutaj będzie ciężko. Wow, jak fajnie wyskakują kolesie. Wow, nawet nie wiedziałem, że tutaj coś takiego będzie w tej misji. Naprawdę jestem bardzo, bardzo miło zaskoczony, że jednak była okazja nam postrzelać. Zaraz będę już kończył let's play, gdyż nie będę go tak strasznie przedłużał. No bo właściwie no nie mam po co. Na pewno będzie jeszcze jakiś gameplay, czy tam let's play z... Spadnij ze schodów, spadniesz, spadniesz? Będzie to ładnie wyglądało, spadnij. Jeee, poleciał! Więc fajnie, że poleciał ze schodów. Jeszcze żyje, żyje, jakże nie, jakżeby nie. Jeszcze się chwycił za kark, który dostał ze strzelby. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Na pewno będzie jeszcze gameplay z GTA, bo naprawdę fajnie to widzę, że tutaj wychodzi to wszystko. Fajnie się mi też nagrywa z GTA, bo jest naprawdę bardzo, bardzo interaktywna rozgrywka i jest o czym rozmawiać. Widzieliście, jak się podpierał na ostatnimi resztkami sił, podpierał się na nogach. Oby znowu tu ktoś nie wszedł, mam nadzieję, że mi nie wejdzie. Teraz postrzelamy się z Akasza, AK-47, który jest niezawodny, ale do mnie napieprzają, ale na szczęście mam AK w dłoni, do widzenia. Miejmy nadzieję, że teraz mnie nikt nie zabije, bo jak mnie zabije, to już w ogóle będę musiał kończyć. Ale mi... Aj! Jednak mnie zabił, a więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądnięcie tego let's playa. No i cześć! Właściwie pozdrowienie dla Compmana, dla Mixera, dla Adira, dla Ghostpola 100. Tutaj się rodzimy już w Emergency <clears throat> State w Liberty City. A ja się z wami żegnam. Cześć, czołem i pozdrowienia do następnego, do usłyszenia.